Cześć! Tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
A.
No właśnie, o czym rozmawiałyście, dziewczyny?
O, mamy lokach.
A, o lokach.
Tak. Monika się pyta, czy sobie kręcę, a ja mówię, że one same się tak kręcą.
No, ja też, zobaczcie, jakie mam piękne loczki. I też nie kręcę.
Dobra, ale nie rozmawiamy dzisiaj o włosach, ani o takich sprawach, bo mamy challenge, żeby powiedzieć coś z zamkniętymi ustami.
Właśnie.
Słuchajcie, od razu przechodzimy do sprawy. Mamy z zamkniętymi ustami.
Przepraszam, z czym? No to, no to sobie porozmawiamy.
No to sobie teraz...
Tutaj, tutaj, kochani, mamy takie, co chcemy jakby powiedzieć.
Tak, to są kategorie.
Kategorie.
Słuchajcie, mamy siedem kategorii, jak widzicie. Jest to mebel, kanał na YouTube, czyli nazwa kanału na YouTube. Są to kanały podobne do, naszy, do naszego. Kosmetyki, no jakiś tam jakiś kosmetyk. Elektronika, czyli rzeczy właśnie związane z...
Przedłużacz.
Na przykład, chociaż tego akurat nie ma. Jak byś powiedziała? Tak, to właśnie jest przedłużacz. Są rzeczy związane ze szkołą, jest jakieś zwierzę i ostatnia kategoria to przysłowie, powiedzenie, czyli to będzie bardzo taka długa nazwa.
Ale i ona jest za dwa punkty.
Tak, za dwa punkty.
Punkty otrzymuje ta osoba, która mówi, a nie te, co zgadują.
Tak.
I po prostu, no, w zależności jak ona powie, no to wtedy dostaje punkt. Jak powie tak, mmm, no to nie dostaje punktu.
Albo jak, a jak
No tak, bo nikt tego nie odgadnie.
Tak, czyli trzeba się...
powiem taki wypracowany.
No właśnie, Agatka, trzeba się bardzo starać, żeby dobrze powiedzieć. Słuchajcie, dobra, Agatka jest tutaj jako pierwsza. Jaka kategoria, Agatka? Którą kategorię wybierasz?
Kanał na YouTube.
Kanał na YouTube, dobra.
Już widzisz?
Tak.
No to dobra, dawaj.
A!
No, mówimy.
Hmm, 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 hmm.
Zaczarowany świat Sary.
Dobrze!
Brawo! Agatka, świetnie!
Jak to zrobiła?
Agatka, zdobywasz pierwszy punkt, brawo!
Jupi!
<laughs>
Dobra, ja wybieram kategorię przysłowie, powiedzenie.
A, czyli od razu połakomi,
O, na głęboką wodę.
No.
połakomiłaś się na dwa punkty.
Dobra. O matko, o matko.
No, jak to powie Monika, uwaga.
<laughs> Dobra. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm,
Jest to takie powiedzenie dość znane, dość znane.
Co?
Powtarzaj, Monika, jeżeli...
hmm. Hmm, hmm. Mam.
Otworzyła, otworzyła usta trochę.
O, otworzyła troszkę, dobra, ale...
Dobra, no to, dobra, to od początku jeszcze raz. Mhm, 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 mhm.
Pomóż.
<laughs> Śmiesznie ruszasz buzią.
No co, poddajecie się, dziewczyny, nie, wie, nie wiecie?
No nie, nie poddawaj.
Dobra, ostatni raz i już, jak nie zgadniemy to.
Dobra. Dobra, będę mówiła teraz po słówku.
Dobra.
Mhm, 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 mhm.
Dziś, dzisiaj nie.
Coś dziś się zaczyna.
Nie, dziewczyny, nie, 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 nie.
Nie.
Monika, powiedz.
Bez pracy nie ma kołaczy.
Uuu, to było trudne. Przysłowie łatwe, ale na zdrowie?
No w sumie.
Tata będzie kichał?
Właśnie taki jest kich naszego taty.
Tak. Kichoryk. <laughs>
No to ja nie dostaję punktu. No dawno nie zgadujecie.
Nie. Tatusiowi trochę się zachorowało ostatnio, ale to nic, na pewno niedługo dojdę do zdrowia, a mamunia wybiera teraz kategorię.
Tak.
Uuu, mama!
Kosmetyki!
A,
Ha!
Tak, kategoria kosmetyki.
kosmetyki powiedziała. Dobra, no to mamunia kosmetyk jakiś. Właśnie to będzie jakiś...
Eee, I to ja może wezmę trójeczkę.
Okej.
Mm.
No, jest bardzo...
Widzisz? Dobra, dobra.
No uwaga.
Mm.
Płyn?
Mm.
Ale dobrze kombinujesz, Agatko. Właśnie to jest jedna sylaba.
Mm.
Dziewczyny, no i jak? Mamunia zdobędzie punkt tym razem, czy
Mm.
Poczekajcie.
nie?
Nie, no nie pędzę.
Mm.
Kosmetyk.
Mm.
No co to jest?
Dobra, to jest, słuchajcie, mama co?
Krem!
No przecież to
Krem!
No nie rozumiecie!
było takie banalne.
Agatka, jaką teraz... Agatka, ty jesteś w ogóle jedyną osobą po pierwszej rundzie, która ma jakikolwiek punkt. Jaką teraz kategorię sobie...
Przysłowie, powiedzenie. Okej, ja sobie może wybiorę jedyneczkę.
Dobra.
Dobra, i uwaga, przeczytaj. I powiedz.
Ale nie na głos.
<laughs> Trudne, co?
Aga, siadaj tu.
Trudne.
Ale ja nie widzę.
Słuchajcie. No, mów.
Hmm, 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 hmm.
A to jest takie znane?
Z...
Żeby kuska nie skakała.
Nie, nie, nie.
To jest znane.
Nic wam w ogóle tutaj nie przychodzi?
Nie, totalnie.
Hmm, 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 hmm.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi nie.
A!
Tak, brawo, słuchajcie, Agatka zdobyła dwa punkty w tym momencie, brawo!
Uuu, brawo!
Uhu.
Ja wybieram kategorię mebel.
Słucham.
Okej.
No.
Hmm.
Co?
Hmm.
Krzesło.
Szafka.
Hmm.
Fotel.
Brawo!
Dobrze, dobrze.
Mo, brawo, brawo, brawo! Monika zdobyła punkcik.
O!
Świetnie.
Już się wycharczałeś?
<clears throat> Dobra. No, problemy techniczne reżysera. Dobra, prosimy, Monia, która kategoria?
Ja poproszę kategorię elektronika.
Okej.
Tego jeszcze nie było, więc Mamunia wybiera sobie y, właśnie jakieś hasło. Jest, Mamunia już ma wybrane hasło, mówimy.
Mhm.
Może jeszcze raz?
Myszka?
Tablet. Tablet.
Brawo!
Serio?
Jest!
Super!
Tablet, tak.
Dobrze!
Wow!
Mamunia ma punkt.
Yeah!
Teraz Agatka, nasza najlepsza jak dotychczas zawodniczka.
Ja wybieram...
Zaczynamy rundę
Czyli?
kosmetyki.
Tak, kosmetyk.
Kosmetyk, kosmetyk.
O, ja mam punkt.
Co to będzie, Agatko? Mów.
Tuż do że... Nie.
Nie, nie, nie.
Żel pod prysznic.
Tak!
Brawo!
Dzięki!
Świetnie!
Ile mam już punktów?
Agatka ma punkt.
A ile mam punktów?
No już masz cztery.
Okej, teraz ja. I ja chyba wybieram kategorię przysłowie powiedzenie znów.
Przysłowie, powiedzenie, więc znowu te dwa punkty Monikę bardzo skorciły, żeby yy, właśnie yy, zdobyć je.
Chyba dwa. Okej.
Ej, ej, ej!
No, tak?
A dla mnie daliście przysłowie powiedzenie dwa punkty?
No
Tak, Agatko,
Tak, tak.
tak.
oczywiście.
Dobra, ja już mam.
Ja nad wszystkim czuwam.
Uwaga.
Monika teraz. Monika chce dwa punkty zdobyć. Uwaga.
Słuchamy.
Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała.
Tak!
Brawo, Monika!
Dobrze, piąteczka!
Świetnie ci się udało to powiedzieć.
Bardzo ładnie to powiedziałaś, ale słuchajcie, niektóre są takie słowa, że słychać te słowa, pomimo że się nie otwiera buzi, a inne można tak mówić i jakiś taki ten dźwięk.
No. No. Ale na przykład kuska.
Czy ten krem mój?
No tak,
No.
No nie da się.
tak, tak.
A tutaj gdyby kuska, tak słychać nawet te słowa trochę.
No, czyli po prostu
No.
No.
Monika tutaj dobrze to wszystko wypowiada.
Tak.
Tak, tak. Ja wybieram kategorię zwierzę. Jeszcze nie było tej kategorii.
Zwierzę. Jeszcze tej kategorii nie było, tak?
Tak. O.
Zwierzę jest...
I wybiorę może numerek osiem. Aha.
<laughs> Czyli tutaj można powiedzieć, że już to było, ale dawaj.
Mm.
Chrząst.
Brawo! Świetnie, Agatka, ale szybko.
Skąd ty to wiesz?
<laughs> Po prostu mama dobrze powiedziała i zdobyła jeden punkcik.
Mm. Eee, super. Piąta H. Woo!
Okej.
Agatka, którą kategorię wybierasz sobie?
No nie wiem, dobra, jeszcze raz kanał na YouTubie, bo ja nie wiem.
Aha. Kanał na YouTube. Dobra, ciekawe jaki to będzie kanał tym razem.
Okej, wybieramy na losowo i...
Na losowo.
Co to? Dwójeczka, okej.
No, uwaga, uwaga.
Ha!
Fajny kanał, nie, Agatka?
No, mega.
Bardzo fajny kanał.
Mm, mm, mm.
No to gramy!
Brawo!
Yeah!
Brawo dla Moniki, ale brawo też dla Agatki, która świetnie to wypowiedziała bez użycia ust.
Tak, kochani, w ogóle zapraszam was na nasz drugi kanał.
No to gramy!
No to gramy!
Jak wam się podoba w ogóle ten challenge, dziewczyny?
Dobra. Mi się podoba bardzo, ale ja wybieram y, k, y, konsyst...
Mi też.
konsystencję?
Jak?
Konsystencja?
Ko, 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 kategorię szkoła.
Nie ma takiej kategorii.
A, szkoła. Chyba tego już
Jeszcze
Numer, tak, nie
jeszcze nie było.
nie było.
było. Numer jeden.
Dobra, to są tematy związane ze szkołą. Uwaga!
Gumka do ścierania.
<laughs> To jest gumka do ścierania według mamy. Uwaga!
Ale to jest rzecz szkolna.
No niekoniecznie, to jest temat związany ze szkołą.
Nie, to nie musi być.
Aha.
No, Monika, musisz to wypowiedzieć jeszcze jakoś tak bardziej dokładnie.
Mój zeszyt w
Mm, mhm, mm.
Mój zeszyt w ko.
<laughs> Mój zeszyt w koty, powiedziała Agatka. Nie.
Brawo!
Hasło to nauczycielka.
No jak można tego nie odgadnąć?
A. Ja może poproszę elektronikę.
Tym razem, tak?
O, tak, już miałam elektronikę raz.
No proszę, proszę bardzo.
No dobra, jakie jest,
Mamunia mówi.
Słuchajcie.
jakie jest hasło?
Uwaga, słuchajcie.
Tadam. Hmm, hmm.
Telefon?
Drukarka.
Telefon!
Brawo, Monika odgadła,
Telefon!
Brawo, Monika tym razem.
odgadła, tak. Czyli mamunia ma punkcik. Zmiana miejsc.
Hehe, super.
Jaką kategorię teraz wybierze sobie, sobie Agatka?
Hello.
Hello, hello.
Przysłowie.
O nie, znowu za dwa.
Przysłowie! Słuchajcie, znowu mogą być dwa punkty zdobyte. Agatka ma takie hasło? No takie hasło, powiedzonko bardziej.
Uuu.
A skąd ty masz?
To nie przysłowie, powiedzenie, uwaga.
Hmm, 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 hmm.
Wow! To jest y, długie?
No jedno słowo to jest bardzo długie.
Ale nie, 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 nie chodzi o to, czy to jest...
Stół z, to, z powyłamywanymi nogami.
Brawo, brawo.
Powały nowymi.
No, no, no.
Powolami. Jak, Agatko, a jakbyś powiedziała to normalnie?
Stół z połamanymi nogami.
<laughs> No ale bez użycia ust też ci się udało i mamusia odgadła. Brawa dla Agatki, dwa punkty wędrują na jej konto.
Super.
Kochani, ja też biorę tą samą kategorię.
A, bo już tych haseł zostało niedużo.
Pyk.
Tylko dwa.
Piąteczka.
Słuchajcie, dobra, teraz Monika też chciała zdobyć dwa punkty.
No mam weź ty.
I...
O, ja tego nawet nie znam.
No, no to zaraz
Nie znasz tego, no jak nie znasz?
Nie.
poznasz.
Mhm. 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 To jest takie proste. Znaczy, ja tak ładnie mówię.
Spróbujcie to pierwsze słowo, bo ma bardzo dobrze Monika to wymawia, no.
No właśnie. Mhm.
No bardzo trudne, słuchajcie, bardzo trudne.
Trudne to jest?
<laughs> No hasło jest bardzo znane, ale no widać i trudno jest to powiedzieć bez użycia y, ust.
No aparat!
<laughs> No coś podobnego, no słuchajcie, nie udało się, Monika.
Nie. Apetyt rośnie w miarę jedzenia.
No dziewczyny, dlaczego tego nie zgadłyście?
Aparat, apetyt, no tak.
No kurde.
<laughs>
Ja tak można nie wiedzieć.
Apetyt, no tak, apetyt. No, ładnie powiedziałaś.
A nie aparat. No, bardzo właśnie ładnie.
Jedziemy z następną kategorią, a będzie to...
Tak. Tak, ja też biorę przysłowie.
A, przysłowie, ostatnie hasło z kategorii przysłowie. Mama ma szansę zdobyć dwa punkty i dogonić Agatkę w tym wszystkim. I uwaga.
Mm.
No właśnie, mamy takie przysłowie.
Mm, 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 mm.
To słowo?
Zygmunt, nie Zygmunt.
<laughs> No nie, to nie jest, to nie jest hasło o Zygmuncie, uwaga.
Jeszcze raz, ale po słówku, po słówku.
Mm, mm, mm.
Słuchajcie, no ale chyba nie odgadniecie.
Ale znane ono jest, a ja znam?
Mamunia, powiedz już, bo chyba nie odgadną dziewczyny.
Nie, to tylko tyle miałam prób?
Tylko tyle prób. No bo coś dziewczyny w ogóle nie kojarzą, no.
No bo w ogóle jakoś...
Co dwie głowy to nie jedna.
No przecież!
No przecież, słuchajcie, nie ma punktu, nie ma dwóch punktów. Teraz Agatka, najlepsza nasza zawodniczka, jak do tej pory odgaduje znowu.
O.
Brawo, Agata.
Uwaga, czyli kategoria przysłowia, powiedzenia już się skończyła i nie możemy tego wybierać, a Agatka wybiera?
Ja sobie wybrę kanał na I T, bo ja się zakochałam w tym kanale. Hmm. Hmm.
Świat Stormi.
<laughs> No troszkę coś tu podobnie zabrzmiało.
Świat.
Hmm. Hmm.
We cztery?
We cztery. <laughs> Nie, nie, nie uda się, nie uda się. Słuchajcie, już widzę, że nie uda się. Dziewczyny w ogóle nie wiedzą. Agatko, powiedz im, jaki ty...
Co to jest to pierwsze zdanie?
Twins Story.
A,
Znacie ten kanał? Znacie, tylko nie potrafiłyście,
mamy.
Hmm.
nie potrafiłyście e, właśnie odgadnąć.
A.
Dobra, Agatka tym razem, o dziwo, bez punktu.
Ubu. Ja też y, biorę kategorię kanał na YouTube.
I właśnie nazwa tego kanału jest taka. Proszę bardzo.
Hmm,
Fiki miki, Agatki i Moniki.
Fiki miki, Agatki i Moniki!
Brawo!
Brawo!
Świetnie! No to było chyba y, proste, prawda?
Tak.
Tak.
Najlepszy kanał y, na świecie.
Dobrze, teraz moja kolej i ja wybieram sobie kategorię zwierzę. Hmm.
No uwaga, bardzo ciekawie się zapowiada.
Hmm.
Krokodyl.
Brawo!
Super!
Świetnie! Mamunia zdobywa punkt!
No.
Jaką kategorię ty wybierasz tym razem?
Zwierzę.
Zwierzę. Dobra, Agatka mówi, a dziewczyny odgadują. Uwaga!
Hmm, hmm.
Kotek.
Hmm, hmm.
Paszcza.
<laughs>
Hmm, hmm.
No próbujcie, dziewczyny, szybko!
Kaczka!
Tak, brawo, brawo!
Dzięki! Piątacha.
Punkcik dla Agatki.
Piątacha.
Ja wybieram kategorię kosmetyk. I uwaga.
Kosmetyk tym razem, uwaga. Wow, no to jest taki.
Pianka do golenia.
Świetnie! Wow, świetnie mamusia, świetnie. Mamunia wybiera jedną z kategorii, a będzie to...
Kategoria mebel.
Tym razem mebel, słuchajcie.
Mebel.
Zobaczymy, co to będzie za mebel.
Że w mebelu jest numer cztery.
Proszę bardzo. W mebelu będzie...
Numer cztery.
No, proszę bardzo. Odgadujemy, dziewczyny.
Mm.
Jak to za...
Krzesło.
No nie krzesło, nie.
A to jest jedno, jedno, jedno.
Tak, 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 jedno.
Mm.
Stolik.
Nie. Ej!
Łóżko.
Ej, to było troszkę... <laughs> Troszkę z podpowiedzią gdzieś się...
Trochę, trochę mi się uchyliło.
Tro... Trochę się uchyliło, trochę się uchyliło, słuchajcie, no ale dobra. Chyba zaliczymy tu mamuni punkt.
No.
Okej, kochani, ja sobie wybieram hmm, hmm, hmm.
Kategorię. Czyli...
Elektronika.
Agatka przeczytała i teraz mówi, uwaga!
Hmm, hmm.
Telefon.
Nie, żart, żart, żart.
Nie. To już było, to już było.
Hmm, hmm, hmm.
Odśnieżarka.
Hmm, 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 hmm.
Glebogryzarka.
<laughs> To ma być elektronika, a nie maszyny rolnicze, mamunia.
Jeszcze raz całe.
Hmm.
Telewizor!
Brawo! Jest!
Od glebogryzarki do telewizora.
Subcia, mamuś!
Ja wybieram kategorię szkoła.
Wow, no proszę bardzo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pan nauczyciel, pan nauczyciel.
Nie, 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 nie.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sala gimnastyczna.
Świetnie, bardzo dobrze.
Dobrze! Super! Udało się!
Trzeba dobrze operować językiem podczas gdy się ma zamkniętą buzię.
No.
Wtedy te dźwięki e, się upodabniają
No
A ja
wtedy.
tak, tak.
akurat to dobrze robię.
Wybieram kategorię kosmetyk.
Tak? Uwaga, jest to e, takie hasło.
Takie hasło.
Mamunia mówi e, dziewczynom, a, a dziewczyny odgadują.
Czekaj.
Jeszcze raz.
A to jest dwa słowa.
Nie, jedno, jedno, długie.
Nie no.
Dezodorant!
Tak, świetnie, brawo.
Tak!
Teraz ja. Ja wybieram kanał na i ty, bo ja jestem w nim zakochana, już wam to mówiłam.
Aha, czyli znowu kanał na YouTube i nazwa kanału, uwaga, znany kanał.
Ale są dwa wyrazy?
Tak, to są dwa wyrazy, uwaga.
Mhm. Hmm.
Może wyraźniej spróbuj.
Mhm.
Joto Toys?
Tak, brawo!
Jest! Super! Piąta!
Punkcik dla Agatki, bardzo ładnie.
Biorę też kategorię kanał na ety i biorę numer piąteczkę. Okej.
Dobra, jest kanał, znany na pewno nam wszystkim, uwaga.
No, na pewno.
No.
Mhm. Mm. Mm.
Hejka, lajka.
Nie.
Misia i ja!
Brawo, brawo, bardzo szybko. Co się stało? Co? Ała, ała, ała?
O, palec mi się, palec, palec mi
Ała, ała, ała.
Złamany palec.
się tutaj ten.
O nie.
Tak, tak, często Monika ma różne kontuzje, bo ona tak się rzuca jak worek kartofli na
Nie.
No rel.
stado siana.
Rel.
Na co?
Mamunia, twoja kategoria tym razem to?
Zwierzętko.
Zwierzątko, uwaga, czy ono będzie mruczące, szczekające, czy może tylko chodzące, zaraz zobaczymy. A może...
Wybrałam numer sześć. Mm.
Szkoła.
Nie, to jest zwierzę, zwierzę,
Zwierzątko.
A!
zwierzę.
Mm.
Tygrys.
Kura.
Bardzo dobrze, Agatka zgadła, mamunia zdobywa punkt.
Super! Nie było ani mruczące, ani szczekające.
Kochani, ja chciałam wybrać albo mebel, albo szkoła. To weźcie mi doradźcie co.
Szkoła.
Szkołę może, taka, tak, szkoła, to jest taki temat bliski tobie.
Szkoła? Dobrze.
Będzie to hasło?
Mm, mm,
To są dwa słowa?
Nie, jedno.
mm.
Z trzech sylab się składa, uwaga.
Linijka!
Brawo! Troszkę tu Agatka podpowiedziała, ale jest spoko.
Ej, tak nie można, to nie ma.
Jest spoko, punkcik zaliczony.
I ja chyba też wybiorę elektronikę. Okej. Mm.
Router.
Nie.
Mm.
Laptop.
Laptop!
Tak, brawo, świetnie, punkcik dla Moniki.
Piąta!
Jakie będzie twoje hasło, jakie będzie twoja kategoria?
Kanał na YouTubie i ja sobie może siódemeczkę biorę.
Proszę bardzo, znamy ten kanał.
Proszę bardzo, znamy, znamy. Mm. Mm.
No i co, dziewczyny?
A to są dwa słowa?
Mhm.
Tak, tak.
Można pierwsze słowo, tylko takie ile, tak sylabami.
To ja i coś ci się przyspało. Mm. Mm.
No dziewczyny, tak, w ostatniej chwili już miałem mówić, że kończymy i nie odgadniecie, ale mamunia też dostała tutaj punkcik.
A mi opowiada! Jest! A, bo w sumie być... A mi...
To opowie- to Ami było ciężko wypowiedzieć, ale to opowiada.
Słuchajcie dziewczyny, to już jest koniec naszego challenge'u. Był bardzo zabawny, prawda?
Tak.
Tak.
Dobra, słuchajcie. Mamunia zdobyła osiem punktów.
Brawo dla mamuni!
Brawo dla mamuni. E, Monika zdobyła osiem punktów. Brawo dla Moniki. Agatka zdobyła jedenaście punktów i jest zwycięzcą dzisiejszego programu. Jej, tak jest.
The winner is Agata!
Dobra, straszne szaleństwo, słuchajcie, a wy oglądajcie też nasz drugi kanał.
No to gramy!
No to gramy. Taki challenge możecie też sobie zrobić oczywiście w domu, jest naprawdę kupa zabawy. E, dawajcie nam łapeczki w górę pod dzisiejszym filmem. No i oczywiście oglądajcie inne filmiki na kanale.
Filmiki Agatki i Moniki.
Fiki Miki, Agatki i Moniki!
Klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie. Wbijajcie również na naszego Instagrama.
Oraz Facebooka!
Subskrybujcie ten kanał.
Z dzwoneczkiem!
Do zobaczenia.
Pa!